Najlepiej jest zrobić sobie samemu doświadczenie. Ja bardzo dużo robię doświadczeń, raz na tym wygrywam, raz przegrywam, ale później z tego właśnie wyciągam wnioski. Posialiśmy poplon sobie na połowę areału został posiany poplon. Połowa areału zostało w ścierni. W momencie wjazdu w jęczmień, jak sialiśmy jęczmień przewódkowy, wjeżdżaliśmy w poplon, ziemia była czarna, wilgotna, taka tłusta ona była. A jak się skończył poplon i została zwykła ściernia, to się zaczęło kurzyć, to się zaczęło, ziemia po prostu była taka przesuszona. No ja od razu zobaczyłem efekt tego, że ten poplon w wysokości miał, strzelam, metr, metr 20, może ciut więcej, ale wschody jęczmienia między jedną uprawą a drugą, no to strzelam, były z 50% dużo lepsze, bo tam była zachowana ta wilgoć, tak? Tylko że korzyść tego, jaką my osiągniemy po tym poplonie, jest na przyszły rok. I to uważam, że no, my tutaj nie nadrobimy tego żadnym nawozem, żadnymi środkami.